Dobry wieczór wszystkim. Witam w kolejnym odcinku z cyklu naszych tutaj polskich dróg, z cyklu filmy pod tytułem Polskie Drogi. Jadę teraz do kolegi. Jeszcze trochę się pouczyć przed jutrzejszym kolokwium. No i jest to bardzo dobra okazja, żeby się trochę tutaj z Państwem podzielić, jakie mamy tutaj polskie drogi wspaniałe, <clears throat> bezpieczne i pewne jak nic. Fragment drogi teraz, którą będziemy przejeżdżać, już nią kiedyś jechaliśmy, jak jechaliśmy na dworzec. A teraz jedziemy trochę dalej, nie będziemy skręcać w prawo tam za mostem, tylko będziemy jechać dalej w kierunku właśnie obwodnicy, o której także wtedy wspominałem, jeżeli się nie mylę. Teraz jedziemy ulicą, to jest ulica Chrobrego. Tutaj nic się nie zmieniło. Jeszcze roboty trwają i trzeba przyznać, że od dłuższego czasu już trwają. Trochę tylko się poprawił tutaj jakość podjazdu. Ktoś, tutaj robotnicy podejrzewam, dorobili asfaltowy podjazd, żeby było łatwiej z tego wyjechać. I dojeżdżamy do Placu Komorowskiego, którego, że tak powiem, opis już przedstawiłem co nieco. Teraz będziemy mogli go obejrzeć w porze wieczornej. O, teraz chwila koncentracji była, bo w ostatnim momencie udało nam się przemknąć przez to skrzyżowanie, że rzadko się zdarza, że uda się tutaj za pierwszym razem, no ale tym razem mieliśmy to szczęście, że sobie jedziemy dalej. Dzisiaj święto Trzech Króli, tak więc no, trochę mniej tych aut. Też mamy tą przyjemność tutaj jechać, a nie tylko stać. Chociaż zobaczymy, jak to będzie wyglądało, czy nasze czerwone światło nie powstrzyma. No, może nam się uda.
No, z lekkim hamowaniem, ale jedziemy. I tak jak Państwo pamiętają, tutaj skręcaliśmy w prawo, a teraz kierujemy się trochę dalej. Będzie to skrzyżowanie właśnie z Grunwaldzką, że tak powiem. W ciągu dnia jest to naprawdę bardzo niebezpieczne skrzyżowanie. Dochodzi tutaj nieraz do wymuszeń, do jakichś takich różnych sporów, kto ma tutaj z której strony, czy z prawej, czy z lewej mają się samochody mijać. I naprawdę nie polecam nikomu tutaj przejeżdżać. Należy, że tak powiem, próbować omijać to skrzyżowanie. Szczególnie jeżeli ktoś jest, że tak powiem, ma trudności z jazdą, czy z orientacją, czy jest tutaj nowy, czy jest dopiero świeżo upieczonym kierowcą. Naprawdę nie warto się tutaj pchać na to skrzyżowanie, ale pod wieczór można już zaryzykować. W poniedziałki nawet do 19 jest tutaj korek. W poniedziałki, no ogólnie w ciągu tygodnia. Akurat w poniedziałki mam, przepraszam, we wtorki mam dość długo zajęcia na wysokim piętrze. Tak więc widzę i mam, że tak powiem, pełną tutaj kontrolę nad tym, co się dzieje. Już będziemy zjeżdżać pomału w trochę gorsze drogi, że tak powiem. Pierwszeństwo mamy. Już słychać, widać, co nas czeka. Same dziury tak naprawdę. Ale myślę, że to, co zaraz ja to znam, że tak powiem. Ale Państwo dopiero pewnie to zobaczą, chyba że uczęszczacie także tym fragmentem drogi, czy do pracy, czy do szkoły, czy w zupełnie innych celach. No i myślę, że jest ograniczenie do 40. Może być tego nie widać, ale czy 40 to jest prędkość odpowiednia? No to się zaraz przekonamy. <clears throat> Stan drogi po prostu woła o pomstę do nieba. Tutaj nawet kostka brukowa wychodzi jeszcze spod warstwy asfaltu. No co jest no, moim zdaniem jakieś niepoważne. No przecież nie żyjemy w średniowieczu, ani w starożytności, żeby jeździć po kostce brukowej. W końcu jesteśmy w Europie i wszyscy tak naprawdę politycy partii rządzącej się szczycą tym, że jesteśmy w Europie i nie wiadomo, ile to mamy pieniędzy tak naprawdę z tej Europy.
A no i co, gdzie te pieniądze się tak naprawdę lądują? No jakieś tam, gdzieś tam można zobaczyć, że tutaj zostało dofinansowane, tu czy coś, ale tak naprawdę, no to gdzie są te drogi? No to Państwo sami widzieli, nowa droga w Gdańsku, którą mieliśmy przyjemność podróżować podczas pierwszego filmu. No w jakim ona była stanie? No także już nierówna, widać ślady po tym, że była już parę razy widać cięta i na nowo zalewana. Widać jakieś takie połączenia bardzo wyraźne pomiędzy dwoma fragmentami, że tak powiem, tej nawierzchni. No to gdzie te pieniążki są? No, czy tutaj, gdzie one się podziewają? No, trudno bardzo to ocenić. Dalej mamy 40 na godzinę. No tutaj na przykład spodziewam się, można dać te 40, no bo jest ostry zakręt i jeszcze przejście dla pieszych. No to rzeczywiście, żeby 40, bo dziury są, no to trzeba coś z tymi dziurami zrobić, a nie obniżać szybkość. A potem jeszcze obarczać podatnika ogromnymi kosztami za opłacanie tych dróg, za to, żeby były w dobrym stanie. A nawet, żeby już nie powiedzieć w bardzo dobrym, no bo powinniśmy jechać jak po maśle. W końcu to jest nawierzchnia, to jest fragment, że tak powiem, nawet nie tyle co zieleni, no to jest fragment po prostu ziemi, po którym powinny się samochody móc poruszać. No i mogą się poruszać, ale tak naprawdę grono aut, które jest w stanie wytrzymać tutaj tą nawierzchnię w Gdańsku, nie wiem jak jest w innych miastach, może lepiej, może gorzej nawet. Czyli no, po tych nawierzchniach powinniśmy się poruszać swobodnie, a to grono aut jest naprawdę niewielkie, są to tak naprawdę tylko jakieś, nie wiem, podejrzewam, typowo terenowe auta z wzmocnionym jakimś zawieszeniem, a nie takie zwykłe auta do, że tak powiem, dla, no nie chciałbym tu użyć słowa amatorów, no ale po prostu dla zwykłych kierowców, którzy no nie inwestują jakoś specjalnie w specjalnie modyfikowane zawieszenia, które tutaj będą to w stanie wszystko wytrzymać. No to powinno być dla normalnych ludzi. Tutaj mamy jakiś fragment przyjemny, gładko jedziemy. No, tylko że tak naprawdę co? Zaraz stąd zjedziemy i żadnej satysfakcji nam jakiejś tutaj to nie daje, że chwilę możemy sobie od tego odsapnąć, tak? Co to tam? Mały fragment i to wszystko. I znowu wjechaliśmy teraz W taki obszar, gdzie jest jakaś strasznie nierówna, widać kolejny, a polskie drogi właśnie mają to do siebie, że są bardzo nierówne i poprzez tiry, które rozjeżdżają, no po prostu jakość asfaltu, jakość tych dróg no woła o pomstę do nieba, a kolejny, trzeba przyznać, szczególnie takie w asfalcie, są naprawdę bardzo niebezpieczne. Osobiście się o tym nie przekonałem. Trochę wyolbrzymiając i tak ironizując, no nie miałem tej przyjemności i nie chciałbym jej mieć, ale widziałem samochody, które na przykład pod wpływem tego, że była śliska jezdnia, zsuwały się po prostu z tych wzniesień. Nawet czy przypadkowo trochę, czy próbując ominąć dziurę nawet można niechcący no, najechać na wzgórze takiego lekkiego pofalowania i czuć, że zsuwa to auto. No i naprawdę są one niebezpieczne, takie kolejne. Wszędzie mamy ograniczenia, tak naprawdę. Nie można powiedzieć, żeby to tutaj było może jakoś specjalnie uzasadnione. Rzeczywiście są wzniesienia, są przejścia dla pieszych, ale myślę, że chodzi tutaj głównie o te dziury, których raczej nikt nie myśli, żeby załatać, tylko najlepiej tutaj tak naprawdę powinno powstać takie ograniczenie jak 30 albo może i jeszcze mniej. Tak więc ja już dojeżdżam. Jestem tak naprawdę już na miejscu. Fragment tutaj miałem przyjemność Państwu pokazać. Taki będzie kolejny, trochę krótszy film. Chyba, czy patrzę na czas, 11 minut, no to dość sporo, powiem szczerze. Spodziewałem się, że trochę szybciej dojadę tutaj. Jednak te ograniczenia prędkości robią swoje. Tak więc dziękuję za przejażdżkę. Ja tam uciekam, że tak powiem, do nauki i jeszcze może w drodze powrotnej także coś ciekawego nagram.